Od pewnego czasu zapowiadałem, że będę miał dla Was fajną niespodziankę na YouTubie. To jest właśnie ta niespodzianka. Jestem właśnie na jednym z najbardziej ruchliwych skrzyżowań na świecie. Jest to skrzyżowanie w Shibuyi w Tokio, ponieważ właśnie jesteśmy w Tokio, w Japonii i spędzimy tutaj 5 tygodni, przygotowując content na YouTube'a. Jestem tutaj z Marcinem Konstantynowiczem, moim kolegą jeszcze z czasów tvgry.pl. I razem będziemy przez te kilka tygodni przygotowywać nawałnicę ciekawego kontentu na temat Japonii, na temat kuchni japońskiej, bo jak wiecie, ja najbardziej w podróży lubię jeść, na temat kultury, różnych zajawek, trochę klasycznych tematów i trochę nowoczesnych na zasadzie sklepów z figurkami, automatów z napojami i różnych takich ciekawych popierdółek, na temat których wszyscy fani Japonii czasem się zastanawiają, jak to tutaj wygląda. Także zapraszam Was. Czegoś takiego na tę skalę jeszcze nikt w Polsce na YouTubie nie zrobił. Zastanowiłbym się, czy w ogóle ktokolwiek w Polsce zrobił tak wyczerpujący materiał wideo na temat Japonii, uwzględniając telewizję i wszystko inne. Myślę, że zrobimy tutaj coś nowego, coś, czego jeszcze polscy widzowie nie mieli okazji zobaczyć. Także na pewno warto będzie nas oglądać i spędzić najbliższych kilka tygodni, wchodząc regularnie na youtube.com/wybuchającebeczki.
でも俺、やらしい話、意外にマルチそれぐらい。違うんですよ。って言って、
O, itadakimasu.